Wyobraź sobie samuraja, mistrza stojącego na skale w promieniach wschodzącego słońca. Jego spokojny wzrok obejmuje dolinę leżącą u podnóża góry, na której on stoi. W tej dolinie zbiera się armia nieprzyjaciela. Mistrz obserwuje ich manewry ze spokojem. Jest opanowany, ponieważ spokój to olbrzymia moc. Może być spokojny, ponieważ jest silny i gotowy. Za jego plecami znajduje się jego królestwo, pełne obfitości, bronione przez armię mniej liczną, ale stokroć lepiej wyszkoloną. Tego przeciwnik nie wie. Przeciwnik nie wie, że kiedy był czas, mistrz poświęcił go na trudny trening, na pracę, świadomy i skoncentrowany na celu. Ta świadomość jest silniejsza od motywacji, od emocji, od zmysłów. Mistrz trenował i pracował, kiedy miał motywację i kiedy mu się nie chciało, kiedy było zimno, kiedy było ciemno, kiedy miał na to ochotę i kiedy jej nie miał. Kiedy wszyscy wokół mówili mu, że nie warto, że nie ma sensu, że to niepotrzebne, że męczące. Kiedy najbliżsi drwili i wyśmiewali go. Wtedy nie był jeszcze mistrzem i jednocześnie już nim był, ponieważ wiedział, ponieważ już miał tę iskrę świadomości. Budował ciało, budował umysł, budował świadomość i spokój. Dlatego teraz stoi bez uczucia dumy i pychy. Nie ma w nim nienawiści ani złości. Jeśli jest taka możliwość, wybiera pokojowe rozwiązania. Nie nadużywa swojej siły, ale broni tego, co dla niego cenne. Ten mistrz stojący na skale to ty. Rozwijasz swoje ciało porannymi rutynami. Uczysz się, zwiększasz swoją świadomość. Masz w sobie spokój i masz siłę. Ciszę i ogień.
Kiedy ćwiczysz, hartujesz się w ogniu. Kiedy jesteś wśród ludzi, masz w sobie przestrzeń. Ta przestrzeń i ten spokój nie opuszcza mistrza nawet teraz, tuż przed walką. Ta przestrzeń pomaga jemu i pomaga tobie podejmować słuszne decyzje. Decyzje zgodne ze świadomością tego, co jest dla ciebie najlepsze. Twoja świadomość jest ponad twoimi emocjami, myślami i uczuciami. Ten rozpoczynający się dzień to nowa szansa, nowe otwarcie. Niech prowadzi cię świadomość i otacza przestrzeń. Już jesteś mistrzem. Czasami nie możesz sobie pozwolić na komfort braku wiary w siebie. Cisza i ogień. Długi wdech. Szybki wydech. Jeszcze raz. Jesteś gotowy. Działaj.